Tuż przed wakacjami na przejściu dla pieszych przy szkole podstawowej numer jeden miało miejsce zdarzenie, w którym uczestniczył yy, i uczestniczył jeden z uczniów. Szanowni Państwo, ja w związku z tym, iż mam zgłoszenia od rodziców, ze mną jest tutaj jeden z rodziców, pani Sandra, także nie tylko pani Sandra, ale więcej osób zgłaszało się i zgłaszało przede wszystkim problem bezpieczeństwa na tym przejściu, że samochody jeżdżą za szybko, że nie ma sygnalizacji świetlnej. Ja w ubiegłym tygodniu postanowiłem napisać do pana prezydenta interpelację z prośbą o to, że w okresie przede wszystkim wakacyjnym, tak, jest szansa wtedy, kiedy jest mniej dzieci, nie ma tutaj na ulicy Konarskiego takiego ruchu, żeby zwiększyć bezpieczeństwo tego przejścia, chociażby czy to przez doświetlenie tego przejścia dla pieszych, czyli za, zamontowanie sygnalizacji wzbudzanej, być może tak zwanego smart passu, które są coraz bardziej popularne, ale też bym chciał zwrócić uwagę na to, że nie chodzi tylko o to przejście dla pieszych przy ulicy Konarskiego, przy szkole podstawowej numer jeden, bo w Grudziądzu zapewne jest więcej takich przejść przy placówkach oświatowych, które mogłyby być w sposób bardziej, że tak powiem, yy, zabezpieczone, bardziej bezpieczne i co mogłoby yy, ograniczyć yy, wypadki losowe, które miały i zawsze będą miały niestety miejsce, ale prośba taka, żeby prezydent, tym bardziej, że dzisiaj się dowiedzieliśmy, że miasto ma nadwyżkę po, po półrocznym wykonaniu budżetu w wysokości szesnastu milionów złotych, także myślę, że nie powinno być problemów z tym, żeby w tym miejscu i nie tylko w tym, ale mówię także przy w innych placówkach oświatowych, jak się nie mylę, chyba przy Mikołaja z Ryńska też jest takie przejście, gdzie, gdzie nie ma, gdzie nie ma sygnalizacji, żadnej sygnalizacji, jest tylko tak zwana popularna, tak jak tutaj Agatka. Także fajnie by było, żebyśmy część środków na to przeznaczyli i o to przede wszystkim apeluję, ale chciałbym oddać przede wszystkim głos rodzicowi, tak? Którego, którego, którego tak,
Tak, bo rodzice są tutaj najważniejsi i to rodzice mają swoje,
Dokładnie.
rodzice i dzieci są najważniejsi.
mają spostrzeżenia, co niepokoi.
Ja myślę, że w naszym, naszym bezpieczeństwie jest przede wszystkim zapewnić bezpieczeństwo naszym dzieciom w drodze do szkoły, ze szkoły wiadomo jak one się poruszają. Nie są to dzieci, które idą za rękę, dokładnie zatrzymują się przed przejściem, rozglądają się na prawo i lewo. One często wychodzą w grupie, one często się szamoczą, one często rozmawiają, nie zwracają uwagi. Tu prędkość nie jest zachowywana. czterdzieści kilometrów na godzinę to jest zaniżona prędkość, do której się nikt tutaj nie stosuje. To jest de facto przerabiane dzień w dzień na okrągło, jak jest rozpoczęcie roku szkolnego od września do zakończenia roku do czerwca. E, sytuacje są niektóre dramatyczne. W zeszłym roku dziecko w zimę rzucali się śnieżkami, jedno pchnęło drugie, doszło do kolizji, która miała miejsce. Na szczęście nic się nikomu nie stało, ale to jest szczęście do momentu, w którym nie dojdzie naprawdę do tragedii. Chcielibyśmy zadbać o to, żeby nasze dzieci były przede wszystkim bezpieczne. Jeżeli jest możliwość włączenia czegokolwiek, co się znajdzie na tym przejściu, serdecznie prosimy i na pewno będziemy wszyscy wdzięczni, że możemy spełnić bezpieczeństwo naszych dzieci.
Dzisiaj pani też reprezentuje w imieniu tych rodziców, tak?
Tak, dokładnie. Tak, oczywiście tu Rodzice są klasy jeden trzy, to są małe dzieci, które próbują uczyć się samodzielności, chcą też chodzić same do tej szkoły, więc jakby miały możliwość, żeby się usamodzielnić, żeby zaczęły gdzieś odpowiadać same trochę za siebie. Niektórzy rodzice jeżdżą do pracy, to jest wiadomo, od rana do popołudnia ich nie ma. Podrzucają je tylko tutaj, wysadzają, więc gdzieś tam to jest ważne, żeby jednak...
A na ile sygnalizowaliście to na zebraniach na przykład z rodzicami?
Rozmawialiśmy na ten temat, sytuacja była e, deklarowana pod względem tego, że niestety, ale to jest droga dojazdowa do średnicówki i ona nie może po prostu być e, zmniejszona prędkość na tym, ani nie może być tutaj nic takiego, co blokuje to po prostu, nie? Staraliśmy się e, o wysepki, o tak zwane policjanty, tak? Doświetlenie nawet kogokolwiek, żeby nawet e, woźny ze szkoły wyszedł, że tak powiem, najbardziej o tej ósmej rano, żeby ktoś mógł tu przyjść, sprawdzić jednak. No ale niestety to wszystko gdzieś tam zostało bagatelizowane jak dotychczas. No mówię, aż do momentu dokładnie warto by było się nad tym zastanowić i rozważyć to, rozważyć to naprawdę.
Wakacje przed tym pierwszym dzwonkiem warto ten problem naświetlić.